Czas rozpocząć tę fascynującą kosmiczną noc. Na pierwszy ogień start Falcona 9 z nowym satelitą GPS. Bowiem Falcon 9 od SpaceX wyniesie dzisiaj już siódmego satelitę trzeciej generacji amerykańskiego systemu nawigacyjnego, a pierwszego wyposażonego w retroreflektor laserowy, który ma umożliwiać pomiary parametrów orbity urządzenia z milimetrową dokładnością. Na start oraz lądowanie pierwszego stopnia na oceanicznej platformie zapraszam serdecznie ja, Łukasz Maćkowiak. No cóż, oglądamy. Witam Was bardzo serdecznie z pierwszej dzisiejszej transmisji tej nocy. Już za chwilę obejrzymy start rakiety Falcon 9 z satelitą GPS Free Space Vehicle 10, a więc kolejnym satelitą amerykańskiego systemu nawigacyjnego. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tę piątkowo-sobotnią noc. Witam Piotra Bartkowiaka, witam Wojtiego na naszej transmisji. Jak widzimy w lewym górnym rogu do startu jeszcze mamy nieco ponad pół godziny, a więc to jest dobry czas, aby zobaczyć to, co działo się na naszej ostatniej transmisji. A przypomnę, że ostatnio oglądaliśmy powrót rakiety Vega C, europejskiej rakiety po 2 latach przerwy, a więc no, działo się dużo. No i oczywiście dzisiaj przed nami także bardzo, bardzo ciekawe wydarzenia. Ale zobaczmy, jakie emocje nam towarzyszyły podczas ostatniego streama na kanale Kosmogadki.
2, 1, top. Allumage
Lecimy! Lecimy!
Décollage.
Po raz pierwszy od 2 lat widzimy ten widok. Vega C zmierza na orbitę.
With our springs, and that's of course to avoid any collisions, to avoid anybody bumping into anybody else.
Tak, no a więc dzisiaj właśnie z okazji Mikołajek, święty Mikołaj nam dostarczył
Getting close now.
sukces! Sukces powrotu do lotów rakiety Vega C,
That's a scheduled moment to separate our satellite.
Séparation Sentinelle 1C.
który teraz już możemy ogłosić.
And we have confirmation that Sentinel 1C has been delivered and separated.
Mamy brawa w kontroli misji, mamy zatem radość i satelita Sentinel-1C jest już na orbicie, został wypuszczony przez czwarty stopień AWUM+.
Well, that's great news, and we are looking at happy faces there in the Mission Control Center.
Tak ten start wyglądał. Vega C wróciła do startów po tych prawie 2 latach przerwy spowodowanych oczywiście problemami technicznymi z drugim stopniem Vegi C, ale udało się z tymi problemami uporać i europejska Vega C wróciła do lotów, a więc bardzo dobra wiadomość. Witam Kakaza, cieszę się, że z nami jesteś. A przypomnę, że od razu po transmisji ze startu Falcona 9 z satelitą GPS 310 na naszym kanale transmisja z drugiego startu rakiety Kairos, a więc pojazdu prywatnej japońskiej firmy Space One. A zatem bądźcie dzisiaj z nami, bowiem czekają nas wielkie emocje. I początek tej transmisji od godziny 2:30, a więc od razu po starcie Falcona 9 przenosimy się właśnie do Japonii, do portu kosmicznego Ki. A więc czekamy z niecierpliwością. Zapraszam też na ostatnie wydanie Wiadomości Kosmogadki, w którym mówiliśmy między innymi o opóźnieniu przyszłych misji programu Artemis, programu księżycowego. Zatem gorąco zachęcam i zapraszam na naszego Discorda. Tutaj możecie zeskanować kod QR albo też kliknąć w link w opisie. Tak jest, dzisiaj lecimy Falconem 9, który jest wyposażony w booster B1085. No tak jak na czacie pisze tutaj użytkownik White Human. Witam Ciebie bardzo serdecznie, ale o tym jeszcze dzisiaj zdążymy powiedzieć, a więc tak. <coughs> No a więc witam wszystkich, którzy przetrwali ten piątek 13. No bo tak się akurat złożyło, że właśnie za nami jest ten pechowy dzień, no który ja niestety okupiłem chorobą, gdyż właśnie dzisiaj złapało mnie choróbsko jakieś, no więc musicie mi wybaczyć, że będę prawdopodobnie smarkał co jakiś czas na streamie, no ale się już tutaj poświęcam dla was, aby oczywiście nie zawieść was i przeprowadzić transmisję z tych startów, no co wcześniej zapowiedzieliśmy.
No ale mam nadzieję, że w następnych dniach mnie kompletnie nie rozłoży, że nadal funkcjonowanie kanału Kosmogadki będzie odbywało się zgodnie z naszym napiętym harmonogramem następnych dni. Rozpoczynamy omówienie dzisiejszej misji od rakiety. A, piszcie też, czy z dźwiękiem jest wszystko w porządku. Nie, to nie, to nie to. Tutaj się przeniesiemy za jakiś czas. To było oczywiście konto Xa firmy SpaceX, na którym będzie odbywała się transmisja z dzisiejszego startu. Dziękuję, Kakac, za to, że życzysz mi zdrowia. No i także mam nadzieję, że szybko, szybko wyzdrowieję. Witam Martynę, cieszę się, że jesteś z nami w tym środku piątkowo-sobotniej nocy dzisiaj. No zatem Falcon 9, no zapewne już doskonale znana Wam rakieta. Oczywiście to jest jedyny pojazd na rynku, który posiada pierwszy stopień wielokrotnego użytku i dzisiaj także ten pierwszy stopień, który tutaj właśnie widzimy, o, tutaj on się mieści, no podejmie próbę lądowania na oceanicznej platformie A Shortfall of Gravitas i zostanie wykorzystany po raz trzeci, ale o tym jeszcze za chwilę powiemy. Cały Falcon 9 jest napędzany naftą RP-1 oraz ciekłym tlenem. Pierwszy stopień jest wyposażony w 9 silników Merlin, oczywiście nogi do lądowania, a tutaj mamy rzecz jasna interstage, przedział pomiędzy oboma stopniami i drugi stopień, który jest już odpowiedzialny za skierowanie ładunku na docelową orbitę, wyposażony w jeden silnik Merlin z wydłużoną dyszą, który tutaj nam się chowa pod tym przedziałem międzystopniowym, można by tak rzec, i na szczycie rakiety osłony ładunku, wewnątrz których znajduje się właśnie ten satelita GPS 3 Space Vehicle 10. Ja was muszę na chwilę przeprosić. Tak, no muszę wam powiedzieć, że przeprowadzenie tych streamów dzisiaj wcale nie będzie takie proste. Falcon 9 70 metrów długości, prawie 4 metry średnicy, udźwig na niską orbitę okołoziemską to prawie 23 tony. Aczkolwiek to w wariancie bez odzysku pierwszego stopnia, a dzisiaj pierwszy stopień odzyskujemy poprzez lądowanie na platformie na oceanie. A wiemy, że w niektórych przypadkach także SpaceX oczywiście ląduje swoim boosterem na platformie lądowej, no ale to no w przypadku misji z mniej wymagającą trajektorią, które nie potrzebują Powiedzmy pełnej wydajności właśnie rakiety Falcon 9. Dzisiaj lądujemy na oceanie. No więc taki wariant, można powiedzieć, pomiędzy tymi dwoma skrajnościami. Mówiłem już o boosterze. Falcon 9 to jedyna rakieta na rynku, która posiada pierwszy stopień wielokrotnego użytku. No i dzisiaj zostanie wykorzystany ten oto egzemplarz pierwszego stopnia B1085, który ma za sobą tylko 3 misje, a więc jest zdecydowanym świeżakiem we flocie SpaceXa. Wykonał dwa loty z satelitami konstelacji internetowej Starlink budowanej przez SpaceX i jedna misja załogowa Crew 9, która odbyła się dokładnie we wrześniu. No zresztą ten start tej misji transmitowaliśmy na naszym kanale, a pierwszy start 20 sierpnia właśnie z misją Starlink Group 10.5, no a więc ten booster dość młody, ma w sumie niespełna 4 miesiące i wyląduje dzisiaj na oceanicznej platformie A Shortfall of Gravitas, tak jak tutaj White Human na czacie nam pisze. Oczywiście wszystko zobaczymy podczas dzisiejszej transmisji, ale muszę zaznaczyć, że po właśnie lądowaniu pierwszego stopnia ta transmisja zostanie zakończona i przeniesiemy się na kolejną transmisję, która dzisiaj jest planowana z drugiej próby orbitalnej rakiety Kairos, a więc japońskiej lekkiej rakiety. No już nie możemy się doczekać, ale zanim to czeka nas właśnie przystawka w postaci startu Falcona 9, a więc tak jest świeżak, absolutnie, tylko troszeczkę osmolony. I ładunek dzisiejszej misji. W ogóle dzisiejsza misja otrzymała tajemnicze nazewnictwo RRT-1. No to jest dość ciekawa sprawa, no bowiem wcześniejsze misje z satelitami GPS były nazywane w sposób normalny, po ludzku, a ta misja już jest nazwana nie po ludzku. No ale ten skrót ma związek z instrumentem, który jest zainstalowany właśnie na satelicie GPS Free Space Vehicle ten, a więc tym retroreflektorem laserowym, o którym już mówiłem we wstępie dzisiejszej transmisji, a więc tak ten satelita wygląda na wizualizacji. Za chwilę zobaczymy sobie jeszcze zdjęcie z jego przygotowań do wystrzelenia.
Tak jest, przygotowałem sobie też no, troszeczkę herbatki, stosunkowo ciepłej jeszcze, no, aby tutaj troszeczkę mi gardło nawilżała. Witam Krzynie 86, cieszę się, że przyszedłeś na streama schorowanego Łukasza na kanale Kosmogadki, a więc satelita GPS Free Space Vehicle 10. No wbrew właśnie nazewnictwu będzie to siódmy satelita trzeciej generacji systemu GPS zbudowany przez firmę Lockheed Martin. No i właśnie w tej nowej generacji między innymi wprowadzono lepsze zabezpieczenia przed zagłuszaniem sygnału, a także zwiększono dokładność tych urządzeń. Klientem dzisiejszej misji Siły Kosmiczne Stanów Zjednoczonych i właśnie nowością w tym dzisiejszym satelicie, no gdyż właśnie to jest pierwszy taki przypadek, jest to, że to urządzenie jest wyposażone w retroreflektor laserowy, no, który właśnie pozwoli na dokonywanie pomiarów parametrów orbity urządzenia z dokładnością do milimetra, no co ma zostać wykorzystane oczywiście do dokładnych badań. No i tutaj z tego skorzystać ma między innymi amerykańska agencja kosmiczna NASA, chociażby do bardzo dokładnych pomiarów geodezyjnych, przykładowo do precyzyjnego wyznaczenia położenia środka naszej planety. Więc bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Ten ładunek o masie około, no prawdopodobnie około 4,5 tony, gdyż oficjalnie takiej informacji nie mamy, przepraszam bardzo, no ale właśnie poprzednie urządzenia ważyły mniej więcej tyle. Zostanie wyniesiony na średnią orbitę okołoziemską o wysokości 20 200 km, to będzie orbita kołowa i inklinacji 55 stopni. Żywotność tego urządzenia to 15 lat, został zbudowany na bazie platformy A2100, właśnie produkcji firmy Lockheed Martin. I generalnie to urządzenie zostało zamówione w roku 2016 o łącznej wartości 395 milionów dolarów. To właśnie wartość tego kontraktu. No, aczkolwiek ten kontrakt uwzględniał dwa urządzenia, a więc GPS Free Space Vehicle 10 i 9. No ale ten 9 Na razie jeszcze nie startuje, a dzisiaj lecimy z urządzeniem numer 10. Właśnie ta numeracja jest nie po kolei względem tego, co startuje nam na orbitę. Aczkolwiek trzeba zaznaczyć, że kolejne starty z satelitami GPS 3 odbędą się już na pokładzie rakiety Vulcan od United Launch Alliance, a nie na pokładzie rakiety od SpaceX. Martyna się pyta na czacie, czy widzieli Geminidy. Ja niestety nie widziałem. Generalnie w Gliwicach chyba mamy pełne zachmurzenie dzisiaj na niebie, ale też troszeczkę moja uwaga właśnie przez to, że nieustannie muszę smarkać, no to troszeczkę jest odwrócona od wydarzeń, które dookoła mnie się dzieją, ale no oczywiście tutaj na startach, które transmitujemy dla Was, staram się absolutnie skupiać, abyście mogli się dowiedzieć jak najwięcej informacji. Zobaczmy trajektorię dzisiejszej misji dzięki stronie flightmap.io. Może najpierw zobaczmy, czy są jakieś nowe informacje. Mamy niedobre informacje, jeszcze nieoficjalne. Generalnie wcześniejsze prognozy pogody no tuż przed startem dawały 50% tylko na korzystne warunki w czasie startu. O tym jeszcze Wam nie powiedziałem. I generalnie średnie ryzyko niesprzyjających warunków w miejscu lądowania boostera, a więc no wszędzie te szanse 50 na 50. I mamy nieoficjalną informację z NASA Spaceflight, że jeszcze nie mieliśmy wentu na T-20 minut, a więc no to jest charakterystyczny element właśnie przygotowań do startu Falcona 9. Dobrze, mamy nową informację, już tym razem bardziej oficjalną. Niestety ten start no dzisiaj został odwołany. No dzisiaj Falcon 9 niestety z tą misją RRT-1 nie wystartuje, nie wyniesie siódmego urządzenia nawigacyjnej konstelacji właśnie amerykańskiej GPS 3. A zatem no przykro mi bardzo, ale ta misja dzisiaj się nie odbędzie. No tutaj w tym pasku na dole możecie wyczytać, że następne okno startowe jutro o godzinie 1:59 naszego czasu. Zobaczymy, czy jutro SpaceX podejmie kolejną próbę startu, aczkolwiek z tego, co widziałem, to jutro te prognozy pogody są jeszcze gorsze. A więc zobaczymy, czy jutro w ogóle SpaceX próbę startu kolejną będzie podejmowało.
Tak, tutaj jeszcze zobaczę, co się pisze co piszecie na czacie. Krzynio pisze, że ogląda zawsze. Cieszę się bardzo. Martyna pisze, że u niej niebo żyletka. No, tak. Myślę, że to znaczy chciałbym oczywiście w końcu odpocząć i no zdecydowanie chciałem to uczynić po tych dwóch dzisiejszych transmisjach, ale no niestety ten start jest odwołany, a więc chyba jutro no, czeka nas kolejne zarywanie nocy. No cóż zrobić. No, oby tylko już było lepiej, jeżeli chodzi o mój stan zdrowia. No cóż, a zatem w takim razie transmisja ze startu Falcona 9 no, dobiega już końca. Tutaj nie będziemy przedłużali, gdyż no, ten start dzisiaj się nie odbędzie, ale to nie koniec transmisji na dziś. Przypomnę, od 2:30 transmisja z drugiej próby orbitalnej japońskiej rakiety Kairos firmy Space One. Musicie z nami być właśnie od godziny 2:30 na naszym kanale. Wtedy startujemy z tą następną dzisiejszą transmisją. No cóż, a więc zapraszam bardzo serdecznie i trzymajmy kciuki, aby tym razem udało się Kairosowi osiągnąć po raz pierwszy w jego karierze orbitę. No, czekają nas wielkie emocje. Tak jest. I oczywiście mam nadzieję, że będziecie z nami pomimo tej bardzo nieludzkiej pory. No ale przecież jutro sobota, także można te godziny snu nadrobić, korzystając z tego dnia wolnego. Tak, dziękuję Wam. W takim razie zapraszam Was jeszcze na koniec na nasze wszelkie media społecznościowe, Facebooka, Xa, Instagrama, TikToka. Tam oczywiście bardzo ciekawe treści związane z kosmicznymi faktami, zatem gorąco zachęcam. No, zdaje się, że wczoraj właśnie na YouTubie pojawił się nowy, bardzo ciekawy short dotyczący kraterów, no, które zostały nazwane na cześć polskich miast. Gorąco zachęcam do obejrzenia. No i zapraszam także na stronę kosmogadka.pl, a ja na razie się z Wami żegnam. Przypominam, że już za niespełna 40 minut początek transmisji z drugiej próby orbitalnej rakiety Kairos z portu kosmicznego Kii w Japonii, a więc bądźcie z nami. No i cóż, Start Falcona 9 z satelitą GPS Free Space Vehicle 10 no dzisiaj został odwołany i czekamy oczywiście na następny termin startu. Zobaczę, czy jest jakaś nowa informacja od SpaceX, czy tylko mamy tutaj informację, że start jest przełożony z powodu pogody. No chyba tylko to, a więc no czekamy na potwierdzenie, że SpaceX spróbuje tego startu ponownie jutro właśnie o godzinie 1:59. W takim przypadku transmisja rozpocznie się o 1:25 na naszym kanale jutro, ale przypomnę jeszcze raz, że już za 35 minut kolejna transmisja na naszym kanale i arcyciekawy start japońskiej rakiety Kairos, a więc do zobaczenia. Ja nazywam się Łukasz Maćkowiak i mam nadzieję, że będziecie z nami już za 35 minut, a więc cześć, do zobaczenia raz jeszcze.